Jasna strona po polsku. Tłumaczone na język polski ze strony Big Site. Czy wiesz, że zbyt częste mycie włosów może wyrządzić więcej szkody niż pożytku? Ciągłe mycie powoduje, że gruczoły łojowe produkują więcej tłuszczu, w wyniku czego tkwisz w błędnym kole. Bez obaw, przygotowaliśmy listę wskazówek, dzięki którym rzadziej myjesz włosy i nadal będziesz wyglądać wspaniale. Po pierwsze, obserwuj swoją dietę, aby twoje włosy były dłużej czyste. Usuń z diety wszelkie tłuste. To samo dotyczy cukru, białego chleba i konserw. Zastąp je owocami, warzywami, nabiałem, chudym mięsem i orzechami. Pomoże to zmniejszyć aktywność gruczołów łojowych. Po drugie, używaj suchych szamponów, aby ukryć tłusty połysk. Podziel włosy na pasma i nałóż suchy szampon w nasady jak lakier do włosów z odległości od dziesięciu do, od ośmiu do dziesięciu cali. Jeśli szampon jest jak talk, nałóż go bezpośrednio na cebulki. Odczekaj dziesięć minut, a następnie przeczeszesz włosy. Suche szampony tworzą wokół tłustych kosmetyków otoczkę, która przez pewien czas sprawia, że włosy wydają się czyste. Po trzecie, zaniedbuj dodatków. Jeśli masz grzywkę, użyj chusty i nowych fryzur. Wszystko, co musisz zrobić, to umyć grzywkę, upiąć ją w jakiś sposób, zamaskować. Chusta dobrze wygląda z zebranymi, rozpuszczonymi włosami, mogą też się stać ratunkiem dla osób z krótkimi włosami. Dodatkowo przetłuszczające się włosy można zamaskować różnymi spinkami do włosów lub opaskami z kwiatami. Po czwarte, zwracaj uwagę na temperaturę wody podczas mycia włosów, używaj ciepłej lub letniej wody oczywiście. Gorąca woda zwiększa ilość tłuszczu wydzielanego. Ponadto po umyciu włosów najlepiej pozostawić je do naturalnego wyschnięcia. Staraj się unikać suszarki do włosów jak tylko możesz. Po piąte, włóż włosy w warkocze. Kiedy warkocz dobrze radzi sobie z zamaskowaniem cebulek włosów, im grubszy splot, tym lepiej. Wykonaj delikatny grzebień na czubku głowy, aby ukryć bardziej widoczną część nieumytych włosów. Upewnij się, że warkocz nie jest gładki. Niewielka ilość luźnych włosów pomoże ukryć nieświeżość. Po szóste, uczesz włosy przed pójściem spać. Gdy już usiądziesz na poduszce, odciągnij włosy do tyłu, aby ułożyć. Jeśli twoje włosy są wystarczająco długie, zwiąż kucyk lub luźny warkocz. Spróbuj to zrobić nawyk, a ja zrobię to na tobie wrażenie. Po siódme, zmień rozstawienie. Zmień rozstawienie z jednej strony lub zamień rozstawienie środkowe na ukośne. Powód jest prosty. Nasze włosy przyzwyczajają się do pewnego ułożenia, co prowadzi do utraty obojętności u nasady. Najbrudniejsze staje się również na linii podziału. Przesuń podziałek, aby nadać włosom obojętność, nowy wygląd i czystość. Po ósme, unikaj płaskich fryzur, staraj się nie preferować gładkich i gładkich fryzur sprawiają, że twoje włosy sprawiają jeszcze bardziej. Najlepszą byłoby lekkie zastanowienie włosów nasady, aby uzyskać, a następnie umocowanie w ich muszli. Wypróbuj i daj nam znać w komentarzach, co myślisz. Po dziewiąte, myj pędzle, aby zapobiec klejeniu się włosów, pozostałości skórnego odżywek i substancji do stylizacji.
Myj pędzle i grzebienie raz w tygodniu w ciepłej wodzie z szamponem i nie zapomnij od czasu do czasu zmienić pędzli. I na koniec numer dziesięć. Właściwy sposób na mycie. Susz mokre włosy pod koszulkiem zamiast ręcznikiem, aby wygładzić kędzierzawe włosy. Nie szoruj skóry głowy. Zamiast tego opuszkami palców delikatnie wymasuj szampon we włosy. Nigdy nie nakładaj odżywki bezpośrednio na cebulki, upewnij się, że jest tylko na włosach. Wykręć włosy przed nałożeniem odżywki na włosów, dzięki temu jest bardziej skuteczna. Mamy nadzieję, że nasz film okazał się dla Ciebie korzystny. Jeśli tak, naciśnij yy, przycisk kciuka w górę i daj subskrybuj, aby pozostać po jasnej stronie życia.